W dzisiejszym teście wreszcie witamy lato i sprawdzamy, czy Kia XCeed jest najlepszym kompaktowym crossoverem. Szczerze mówiąc, wnętrze Kia jest naprawdę dobrze pomyślane. Jest to naprawdę zwarte, przyjemne w prowadzeniu na co dzień autko. W rzeczywistości też jest naprawdę fajnie. SUV-y i crossovery często traktowane są jako synonimy. Wprowadzając na rynek w 2019 roku XCeed'a, Kia postanowiła trzymać się pierwotnych założeń crossovera, a więc napompować i podnieść nieco kompaktowego Ceed'a oraz nadać mu bardziej lifestyle'owego designu. Jednocześnie XCeedowi bliżej jest do hatchbacka niż do SUV-a. Z zewnątrz Kia XCeed nawiązuje do kompaktowego Ceed'a, zwłaszcza pod względem kształtu przedniego pasa, gdzie mamy oczywiście charakterystyczny tygrysi nos ze srebrnym wykończeniem, wyróżniające odmianę gt Line zderzaki oraz zaostrzone bardziej niż w hatchbacku reflektory, które przy okazji liftingu z 2022 roku zyskały też nieco inny wzór lamp do jazdy dziennej, m.in. w postaci trzech pasków. Sylwetka XCeed'a jest dosyć spłaszczona i smukła, może ona niektórym przypominać nawet sylwetkę Forda Pumy. Uwagę w gt Line zwracają także ciemne listwy wokół szyb oraz specjalne 18-calowe felgi zarezerwowane dla odmiany gt Line. Zobaczmy teraz, co jest z tyłu. Z tyłu mamy natomiast specjalne w wersji gt Line lampy o strukturze plastra miodu, które również wprowadzono przy okazji liftingu. Są one bardziej spłaszczone niż w Ceedzie. Poza tym tylną szybę bardziej pochylono niż w hatchbacku. Uwagę zwraca także duże logo Kia oraz specjalny dla odmiany gt Line zderzak z dyfuzorem. Zobaczmy teraz, jak prezentuje się bagażnik. Bagażnik XCeed'a liczy 426 litrów pojemności i jest ustawny, jednak jest to tylko o 30 litrów więcej niż w hatchbacku. Uwagę zwraca także subwoofer seryjnego audio JBL, które jest naprawdę świetne. Zobaczmy teraz, jak prezentuje się wnętrze. A, jeszcze zapomniałbym. Szybko o wymiarach. Kia XCeed mierzy 4395 mm długości, a więc jest dłuższa o jakieś 8 cm od hatchbacka. Mierzy też 1487 mm wysokości, czyli o 3,5 cm więcej od hatchbacka. Jednak rozstaw osi jest identyczny i liczy 2650 mm. Kabinę XCeed'a przejęto żywcem z Ceed'a, co akurat nie dziwi. Kokpit jest prosty i czytelny, ma dość konwencjonalny kształt. Obsługa wszelkich funkcji jest prosta i nie nastręcza żadnych problemów. I chwała za to. Centrum dowodzenia stanowi dotykowy wyświetlacz systemu infotainment o przekątnej 10 i 25 cala. Oferuje on dobrą reakcję na dotyk, proste i intuicyjne menu oraz łatwy dostęp do poszczególnych funkcji dzięki przyciskom skrótom i fizycznym pokrętłom do regulacji głośności czy zmiany skali mapy. Jedyny minus należy się za brak bezprzewodowego Apple CarPlaya, co już współczesny system multimedialny powinien mieć.
A połączenie z telefonem odbywa się wyłącznie po kablu i to USB-A. Przed kierowcą znajdziemy wyświetlacz wirtualnych zegarów o przekątnej 12,6 cala. Oferuje on atrakcyjną grafikę oraz prostą i płynną obsługę. Możemy tu śledzić najważniejsze wskazania pojazdu. Spodobała mi się także obsługa dwustrefowej automatycznej klimy za pomocą dużych, wygodnych pokręteł oraz przycisków. Po prostu ergonomia na piątkę. Jakość wykończenia również jest dość solidna. Dominują miękkie tworzywa. Znajdziemy je m.in. w większości kokpitu, gdzie w jego górnej części również mamy przeszycie imitujące skórę. Na boczkach drzwi oraz na panelach również jest miękko. Jednak boczki oraz środkowy podłokietnik mają nieprzyjemną szorstką fakturę. Wszystko solidnie zmontowano, nic tu nie trzeszczy, nic nie skrzypi nawet na większych nierównościach. Spodobała mi się także seryjna w odmianie gt Line sportowa kierownica z perforowanym i spłaszczonym u dołu wieńcem, emblematem gt Line oraz manetkami. Jeśli chodzi o wyposażenie XCeed'a w wersji gt Line, jest ono prawie kompletne. Począwszy od pełnego pakietu systemów bezpieczeństwa, włącznie z automatycznym hamowaniem przy cofaniu w przypadku wykrycia przeszkody, z aktywnym tempomatem, czytelną kamerą cofania, czy też pełnym pakietem zimowym, obejmującym m.in. podgrzewaną kierownicę, podgrzewaną przednią szybę oraz podgrzewane fotele, a także indukcyjną ładowarkę oraz dobrej klasy audio JBL z 8 głośnikami o łącznej mocy 320 W. Tak naprawdę zabrakło jedynie wyświetlacza head-up czy bezprzewodowego Apple CarPlaya. Jeśli chodzi o przestronność, z przodu jest całkiem dobrze pod względem ilości miejsca na nogi i na szerokość. Nad głową mogłoby być go więcej, ale tragedii nie ma. Fotele bardzo dobrze wyprofilowano. W wersji gt Line wykonano je ze skóry i zamszu. Ponadto poznamy je po przeszyciach z napisem gt Line. A jak jest z tyłu? Tam czeka na nas mała niespodzianka. Z tyłu myślałem, że jest więcej miejsca, choć tragedii też nie ma. Jest to typowy poziom auta kompaktowego. Dodam tylko, że mam 1,80 m wzrostu i jest mi tutaj w sam raz. Choć jakby mieć 5 cm chociaż więcej, to będzie brakowało miejsca zarówno na kolana, jak i nad głową. A tak jest ok. Poza tym mam podłokietnik z cup holderami całkiem obszerny, osobne nawiewy do dyspozycji, wejście USB-C, zaś kanapę wyprofilowano z myślą o dwóch osobach, choć podróż w trójkę w pewnym sensie ułatwia niemal płaski tunel środkowy. To tyle. Zobaczmy teraz, jak się jeździ XCeedem.
Pod maską XCeed'a pracuje topowa jednostka benzynowa 1.6 T-GDI o mocy 204 koni i maksymalnym momencie obrotowym 265 Nm. Współpracuje ona z doskonale znaną dwusprzęgłową przekładnią 7-stopniową DCT oraz napędem na przednią oś. Przyspieszenie od 0 do setki zajmuje 7,5 sekundy, a prędkość maksymalna to 220 km na godzinę. Jak te dane sprawują się w praktyce? Na papierze wyglądają one naprawdę dobrze. W rzeczywistości też jest naprawdę fajnie. Zarówno w trybie normal, jak i sport jednostka energicznie reaguje na każde wciśnięcie gazu. Auto się sprawnie zbiera spod świateł. Naprawdę trudno narzekać na dynamikę, czy też na elastyczność jednostki napędowej. Po rozgrzaniu pracuje ona kulturalnie, jednak na zimno jej dźwięk, czy też jej kultura pracy pozostawia nieco do życzenia. Skrzynia DCT działa płynnie, działa przyzwoicie, choć ma większą zwłokę, czy to przy ruszaniu, przy kickdownie, niż przekładnia DSG w autach koncernu Volkswagena. Oczywiście mówię tu o samochodach z silnikiem 2.0 TSI o porównywalnej mocy co Kia. I w zasadzie napęd jako całość wypada naprawdę korzystnie. Do tego przekonuje całkiem umiarkowanym zużyciem paliwa, gdyż średnio w cyklu mieszanym Kia potrzebowała w granicach 7-7,5 litra na 100 km, co jak na moc, jak na fakt, że auto rozwija ponad 200 koni, jak na to, że oferuje naprawdę dobre osiągi i ma skrzynię automatyczną, jest naprawdę fajnym wynikiem. Bak liczy 48 litrów, a więc spokojnie zrobimy na nim ponad 600-650 km. Na autostradzie przy 140 spalanie również jest całkiem rozsądne i wynosi w granicach 8 litrów na 100 km. Zaś poza miastem możemy zejść nawet do okolic szóstki na 100 km, 6-6,5 litra na 100 km. Jednak w miejskich korkach już trzeba się liczyć z wynikami rzędu dobijającymi do 10 litrów, a nawet więcej. Jednak nie są to również zabijające wartości, lecz typowe dla auto tej mocy, oczywiście dla aut benzynowych. Tym bardziej, że Kia z tym napędem nie posiada żadnego układu miękkiej hybrydy, żadnej formy elektryfikacji, także nie jest źle. Jednocześnie to bardzo przyjemny, sympatyczny samochód na co dzień, co potwierdza też zestrojenie jego układu jezdnego. Auto zapewnia więcej niż przyzwoity komfort jazdy, dobrze wybiera wszelkie nierówności, mimo że mamy tu do czynienia z 18-calowymi felgami i zapewne też lekko usztywnionym zawieszeniem z racji na topową wersję gt line, która jest lekko usportowiona. Hamulce również są dobre, skuteczne, dobrze sobie radzą z dobrymi osiągami. Możemy też korzystać z manetek przy kierownicy. Są one wygodne, całkiem zgrabne, pod ręką. No, skrzynia DCT również sprawdza się w warunkach miejskich całkiem fajnie. Nie spodobała mi się za to kalibracja układu start-stop, który ma dużą zwłokę.
W działaniu na szczęście można go łatwo dezaktywować przyciskiem umieszczonym obok dźwigni zmiany biegów. Szczerze mówiąc, wnętrze Kii jest naprawdę dobrze pomyślane, wszystko jest tu pod ręką, ergonomiczne i obsługa wszelkich funkcji pokładowych podczas jazdy nie nastręcza żadnych problemów, nawet laikowi. To samo zresztą doceniłem przy okazji Sportage'a, że auto okazało się naprawdę ergonomiczne i XCeed to potwierdza. Bezpośredni jest też układ kierowniczy, który dobrze pasuje do charakteru GT-Line. Tak samo jak ogólne zestrojenie podwozia, auto zwinnie pokonuje poszczególne zakręty, dobrze się prowadzi. Choć przy niektórych momentach, gdy za mocno damy gazu, a mamy jakiś mocny zakręt, wówczas Kia okazuje się dość podsterowna, jednak przedni napęd w połączeniu z taką mocą no niekiedy daje o sobie znać. Przejdźmy teraz do cen. Tutaj również Koreańczycy nie mają powodów nie mają się czego wstydzić, bowiem Kia jest dobrze, rozsądnie skalkulowana. Nawet w topowej wersji GT-Line kosztuje 156 500, a więc jest średnio tańsza o jakieś kilka tysięcy od głównych rywali. Przykładowo Hyundai Kona z tym samym silnikiem o mocy 198 koni, zresztą testowaliśmy takiego niedawno, w wersji N-Line kosztuje 162 900 z napędem na przód, zaś Mazda CX-30 z silnikiem Skyactiv X z napędem na przód i przekładnią automatyczną oznacza już koszt rzędu 160 900 zł za wersję Nagisa topową. XCeed jest jednocześnie droższy o 11 100 zł od zwykłego Ceeda hatchback. Jednak w Ceedzie nie dostaniemy jednostki 1.6 turbo, a więc musimy porównać silniki 1.5 TGDI o mocy 160 koni. Uważam zatem, że jest to rozsądnie skalkulowany samochód. Do tego dostajemy oczywiście, jak w przypadku Kia, 7-letnią gwarancję z limitem do 150 tysięcy kilometrów. No i generalnie kawał dobrego samochodu na co dzień. Póki stoimy na światłach, pora na ofertę Superauto.pl. Znajdziecie w niej aż kilkadziesiąt egzemplarzy fabrycznie nowej Kia XCeed z 2023 i 2024 roku. Wszystkie samochody są fabrycznie nowe, wiele z nich jest dostępnych od ręki. Dostępne są oczywiście z atrakcyjnym finansowaniem, ze sporymi rabatami oraz możecie liczyć na dostawę pod dom. Podsumowując, Kia XCeed okazała się naprawdę ciekawym crossoverem, jednocześnie bardzo fajną alternatywą dla osób znudzonych hatchbackami, a przy tym nie potrzebujących dużego i znacznie droższego SUV-a. Jest to fajna alternatywa nie tylko dla Ceeda hatchback, ale także dla bezpośrednich rywali i dla i dla w ogóle hatchbacków segmentu C. Samochód jest rozsądnie wyceniony, prezentuje się moim zdaniem ładniej, ciekawiej od Ceeda. Do tego oferuje mocniejszy silnik, naprawdę fajne osiągi, które idą w parze z umiarkowanym zużyciem paliwa. Spodobał mi się też układ jezdny XCeeda. Jest to naprawdę zwarte, przyjemne w prowadzeniu na co dzień autko. Oczywiście z pewnymi ograniczeniami musimy się liczyć, takimi jak na przykład ciasne wnętrze z tyłu, które w zasadzie nie odbiega przestronnością od zwykłego hatchbacka. Jednak jeśli szukamy faktycznie jakiejś alternatywy dla typowego stonowanego hatchbacka, to właśnie XCeed będzie dobrym wyborem. Jest przy tym podwyższony, łączy fajnie modę na crossovery z praktycznością, z funkcjonalnością i przede wszystkim przystępnością cenową hatchbacka. A wy co sądzicie o Kia XCeed? Czy wybralibyście ją zamiast Ceeda, a może jednak wolelibyście zwykłego SUV-a? Czy waszym zdaniem taki crossover ma rację bytu? Nie tylko w gamie koreańskiego producenta, ale w ogóle na rynku? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie dać suba, lajka i do następnego.